Jak działa algorytm YouTube'a w dwa tysiące dwudziestym drugim w czwartym kwartale? Przede wszystkim rzeczą fundamentalną jest ta, dalej watch time, czyli czas, jaki użytkownicy spędzają naszymi, z naszymi treściami, ale nie tylko czas, jaki oglądają jeden odcinek, tylko cała łączna sesja użytkownika, czyli YouTube'owi zależy, aby zatrzymać użytkownika jak najdłużej na swojej platformie i aby jeden użytkownik oglądał kilka naszych materiałów pod rząd, pod rząd, pod rząd, najlepiej całą playlistę. Niesamowicie istotną rolę pełnią miniatury i tytuły. To dzięki tytułowi pozycjonujemy nasz materiał i dzięki miniaturom sprawiamy, że użytkownicy klikają w nasz film i zwiększamy poziom tak zwanego C T R. Od tego poziomu zależy tak naprawdę, ile kliknięć będzie z poleceń, nasz, z poleceń naszego filmu przez YouTube. Czyli jeżeli na sto osób trzy osoby klikną, mamy poziom C T R-u trzy procent, ale jeżeli uda nam się już zwiększyć ten C T R do dziewięciu procent, co jest jak najbardziej możliwe, tego typu wyniki osiągamy z klientami, wtedy mamy trzy razy tyle wyświetleń za darmo, bez dopalania, dodatkowo kosztem reklamy i wszystko zależy od grafiki i tytułu. Przetestuj to koniecznie. Pamiętaj, że YouTube konkuruje z TikTokiem, czyli kolejną platformą wideo, więc wypuścili tak zwany format pionowy YouTube Shorts i bardzo chętnie go aktualnie promują. E, zasięgi na YouTube Shorts są często dużo wyższe niż na zwykłych materiałach, więc przetestuj ten format. Nie chodzi o to, żeby od razu, e, rezygnować całkowicie z długiego formatu. Chodzi jedynie o to, żeby oprócz długich treści, długich standardowych filmów wrzucać sobie regularnie kilka shortów w tygodniu, nawet dwa, trzy shorty dziennie, e, tak podają amerykańskie źródła, więc warto, warto próbować. Żeby opublikować takiego shorta, ta treść musi trwać maksymalnie minutę. W tytule musimy dać hashtag shorts, w opisie hashtag shorts i wtedy bez problemu nasz materiał zostanie promowany jako wideo w pionie, e, krótki filmik, shorty. Zauważyłem, że YouTube bardzo chętnie ostatnio promuje kanały, w których nie pokazujemy swojej twarzy, tylko są fajne, ciekawe montaże i podłożony lektor. E, może kojarzycie tego typu kanały, jest ich bardzo dużo, gdzie autor nie pokazuje swojej twarzy, tylko jest montaż fajnie, ciekawie, dynamicznie zmontowany, plus lektor. Zauważyłem tendencję, że tego typu kanały są bardzo fajnie promowane w algorytmach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku algorytm bardzo fajnie wspiera początkujących twórców, a i według mnie i wielu innych specjalistów w tej chwili jest łatwiej wybić się na YouTubie niż jeszcze rok, czy półtora, czy dwa lata temu, więc warto wejść na YouTube, tworzyć treści, wrzucać je regularnie, mieszać je z shortami i sprawdzić, czy algorytm będzie dla nas łaskawy. Aktualnie na YouTubie dużą popularnością cieszą się też dłuższe formy, a mianowicie podcasty i różnego rodzaju wywiady.
Wywiady mają bardzo wysoki watch time, jeżeli zaprosimy ciekawego gościa do programu. Tylko tutaj musimy zadbać przede wszystkim o bardzo, bardzo dobry dźwięk, czyli audio, bardzo jakieś tam fajne, e, fajne studio, żeby te, te tło było też ciekawe, żeby angażowało użytkowników i jeżeli zyskamy duży watch time, zaprosimy ciekawego gościa, możemy liczyć w krótkim czasie na bardzo dużą ilość wyświetleń. Na ten odcinek to już wszystko. Ja nazywam się Tomasz Guzik, marketing i sprzedaż. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci z marketingiem online, wejdź na stronę darmowa rozmowa kropka p l, wypełnij prosty formularz lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy.